Witam Państwa serdecznie. Przed nami duże zmiany w kodeksie pracy. Zostanie już na stałe wprowadzona praca zdalna. Nowe przepisy mają zacząć obowiązywać od 7 kwietnia. Dlatego wraz z zespołem autorów pod moją redakcją została przygotowana publikacja książkowa na ten temat pod tytułem Praca zdalna, aspekty prawa pracy, BHP, RODO, IT oraz HR. Czyli jak Państwo widzicie, będzie to takie kompleksowe ujęcie całego tematu, co na pewno przy tej tematyce jest ważne, dlatego że wdrożenie pracy zdalnej w praktyce będzie angażowało nie tylko działy kadr, ale również działy BHP, inspektorów ochrony danych i działy IT, które też będą musiały zrobić odpowiednie procedury w tym zakresie. Serdecznie polecam Państwa uwadze książkę pod moją redakcją, w której poza oczywiście omówieniem całej treści nowelizacji znajdziecie Państwo wzory wszystkich najważniejszych procedur, regulaminu pracy zdalnej, instrukcje BHP-owskie, wzory ocen ryzyka, wzory wniosków składanych przez pracowników. Myślę, że tutaj dużym atutem jest zespół autorów, wśród których są i prawnicy, i inżynierowie, i informatyk też, który opisywał aspekty IT, więc to będzie takie ujęcie bardzo szerokie, kompleksowe. No i jak na razie to będzie pierwsza taka publikacja, która obejmuje tak szerokie spektrum zagadnień związanych z pracą zdalną. Także zapraszam Państwa do lektury.